My, ludzie, zamknięci w swoich myślach, emocjach, nawykach, problemach i ścieżkach do osiągania celów nie naszych, ale wyznaczonych nam przez społeczeństwo. Czekamy w napięciu, aż zakończy się kolejna pandemia, aż Ziemię ominie kolejna asteroida, aż jakiś naukowiec ogłosi, że oceany nie zaleją części lądów. Czekamy na informację, że superwulkan nie wybuchnie, pogrążając planetę w epoce lodowcowej. Ale czy można żyć inaczej, lepiej? Czy można wprowadzić harmonię w samym sobie, aby uzyskać wewnętrzną radość i spokój przekładające się na rzeczywistość zewnętrzną? Pewien lama zauważył, że Europejczycy poświęcają całą energię, aby nie stracić zęba ani włosa, kiedy on stara się nadawać życiu znaczenie. Pora wrócić na ziemię z odmętów własnego umysłu, odnaleźć radość w sobie, niezależną od zewnętrznych czynników, jedynego źródła, które nie zależy od kogoś i czegoś, które nigdy nie wysycha. Szkolimy się z systemów i norm. To bardzo dobrze. Ale co z nami w środku? Czy jesteś stabilny jak kamień w rzece, gdy nadchodzą trudne czasy dla ciebie osobiście lub dla całej ludzkości? Jak by wyglądało twoje codzienne życie, nawet w obliczu prób, gdybyś miał w sobie coś, czego nie możesz stracić, czego nikt nie może ci zabrać, a co jest po prostu twoim wewnętrznym, zintegrowanym stanem spokoju? Czy nie wydaje ci się, że my wciąż mylimy wiedzę z mądrością, a każda kolejna próba czasów zmiata z powierzchni ziemi wszystkie nasze iluzje, w jakich pokładaliśmy samych siebie? Nie musimy przytaczać badań Harvard Business Review wnoszących, że najważniejszymi kompetencjami w ciągu następnych pięciu lat będzie samoświadomość, empatia i inteligencja emocjonalna. Nie musimy, bo wiemy to już, kiedy zaglądamy w głąb siebie, szczególnie w czasach dla nas trudnych. Zauważamy, iż żyliśmy razem osobno, niby blisko siebie z uwagi na zwiększoną potrzebę kooperacji, a jednak osobno, wyalienowani procedurami, schematami zapytań mailowych, konwenansów stanowisk oraz relacji ekonomicznych. Sytuacja przypomina Johna żyjącego w U S A i dzwoniącego do swojej mamy w Australii. Dzięki sieci komórkowej możemy natychmiast rozmawiać z osobą oddaloną o całe kontynenty, ale jakość i głębia naszych relacji zdaje się zanikać. A co gdyby się zmienić? Tak na serio. Wykorzystać internet, który nas łączy, nie do tworzenia relacji niskiej jakości i braku głębi, ale wręcz odwrotnie.
Socjolog, psycholog i filozof Ken Wilber powiedział kiedyś: wyłania się nowy środek socjokulturowej ciężkości, informacyjne społeczeństwo wizji logiki osadzone w techniczno-ekonomicznej bazie cyfrowego przekazu informacji i z centaurycznym self, które musi zintegrować materię, ciało i umysł, zintegrować sferę fizyczną, biosferę i noosferę, jeśli jego postępowanie ma być funkcjonalnie przystosowane do nowego kontekstu. Oznacza to, że aby właściwie funkcjonować w świecie, musisz wprowadzić harmonię na poziomie umysłu, ciała i samego świata, który cię otacza. Co jest celem życia? Kim jestem? Te dwa pytania uderzały jak fale niespokojnego oceanu już o czaszki pierwszych ludzi. Starając się znaleźć jak najlepsze odpowiedzi na te pytania, ludzkość ewoluowała od społeczności archaicznej poprzez magiczną do integralnej i holistycznej, na każdym etapie lepiej rozumiejąc świat i siebie. To dziwne pytania, bo co jeśli celem życia jest życie? Co jeśli jesteś życiem? Większość ludzi zapytana o to, czy są ciałem, odpowiada: ja mam ciało. Dzieje się tak, ponieważ jesteśmy zamknięci w swoich głowach, w ciasnych apartamentach myśli i emocji. Więc kiedy pytasz człowieka, czy jest ciałem zamiast je posiadać, nie traktuje on tego poważnie, bo procesy trawienne, praca narządów wewnętrznych, a nawet funkcje wewnątrzkomórkowe nie zależą od jego woli. Innymi słowy, dziś wydaje się nam, że skoro nie mamy na coś wpływu na poziomie woli, nie jesteśmy tym. Jeżeli jednak dostrzeżesz absurd tej sytuacji, zaczniesz integrować we własny self niepodlegające woli procesy ciała. Jesteś tym i chociaż nigdy nie uczyłeś się, jak bić serce, trawić pokarm i zasklepiać rany, robisz to. Jesteś aż tak skomplikowany. Bo widzisz, ty nie masz życia, ty jesteś życiem, spontanicznie, bez własnej woli, tak jak przyszedłeś na ten świat. To znaczenie centaura, ale będą to tylko słowa, nekrolog żywej prawdy, dopóki nie zintegrujesz w sobie tej oczywistości, biorąc odpowiedzialność za swój stan wewnętrzny, zewnętrzny i za innych ludzi, czyli za całość przejawienia, którym jesteś. Wracamy na ziemię. Wracamy do siebie.